Hejka krabiki, z tej strony Obiecanka i witam was na moim kanale. Jak wiecie, odcinków nie było bardzo długo, bo przez 10 miesięcy nic się totalnie nie działo na kanale. Z tego co wiem, to tylko zrobiłam jeden live, który był też dosyć dawno, ale stwierdziłam, że chciałabym wam dzisiaj ogłosić decyzję, czy wracam, czy nie. Dlatego jeżeli jakiś widz tutaj właśnie teraz wbił i patrzy, że o, to jest ta youtuberka, która właśnie tak długo nie wracała, to zostań dłużej i się wszystkiego dowiesz, czy wracam, czy nie wracam, bo myślę, że to jest jednak bardzo fajna kwestia, żeby jednak ogłosić moją decyzję. Powiem wam szczerze, nie chcę się tłumaczyć z tego, dlaczego mnie nie było, ponieważ taki film już nieraz nagrywałam, to znaczy nieraz, to trochę się zabrzmiało, ale nagrałam raz taki film, że bardziej chodziło o to, że na początku YouTube powiedział, że hasło do konta nie pasuje i po czterech miesiącach odzyskałam konto i teoretycznie mogłam się wtedy zacząć nagrywać, ale tego nie zrobiłam, bo po prostu nie czułam się na tyle dobrze, żeby tutaj nagrywać. I dopiero później, kiedy już było mi o wiele lepiej, to zaczęłam myśleć, co robić dalej z tym kanałem. I teraz właśnie wam ogłoszę decyzję, co dalej. Więc, moi drodzy, stwierdziłam, że wracam. Wracam na kanał Obiecanka, wracam z filmami i wracam z live'ami. To znaczy live'ów będzie mniej niż kiedyś, bo jednak chciałabym skupić się na odcinkach. I nie powiem, że to była naprawdę ciężka decyzja, bo jak widzieliście, 10 miesięcy mnie aż nie było. To jest naprawdę, naprawdę sporo. Dlatego tak, wracam i ja się mega cieszę. Kolejna ważna informacja jest taka, że ogólnie serwer Discord, który jest aktualnie, zostaje oficjalnie zamknięty. Jakby on będzie dalej dla was, wiecie, dostępny, jeżeli ktoś tam jest, ale będzie nowy serwer Discord, ponieważ stwierdziłam, że tam są jednak osoby, które już nie piszą, możliwe, że mnie nawet już nie kojarzą lub nie oglądają. Dlatego stwierdziłam, że robię nowy po prostu serwer Discord. Jeżeli zrobię go, to oczywiście na społeczności dowiecie się tego jako pierwsi. I pewnie następnie w opisie również dam linka do nowego serwera Discord. Dlatego jeżeli ktoś jest zainteresowany pogadankami ze mną, ogólnie tutaj z naszym gronem krabikowym, jeżeli tak można się <laughs> wyrazić, to też was tam odsyłam, bo jest tam naprawdę bardzo, bardzo fajnie i myślę, że może nie, że jest, ale że będzie bardzo fajnie, bo jednak jesteśmy naprawdę fajną właśnie społecznością. I ostatnia rzecz, którą chciałam z wami poruszyć, jest taka, że pod tym odcinkiem piszcie pytania do mnie, bo będzie prawdopodobnie właśnie pytania od widzów, które bardzo, bardzo wam się podobały, bo zrobiłam chyba już aż 2 odcinki z tej serii, dlatego zrobimy kolejny, bo bardzo lubicie tą serię, z tego co zauważyłam. Dlatego jeżeli tutaj właśnie są moi widzowie, jak i są nowi widzowie, których zapraszam właśnie do subskrypcji mojego kanału, jeżeli chcecie być w tym cudownym gronie krabów, No to proszę bardzo o pytanka pod tym filmem. I to chyba wszystko, co chciałam wam przekazać w tym odcinku, więc widzimy się na kolejnym odcinku lub na live'ie. I pa, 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 bye!
They seem to get it. I wish that I could be like the cool kids.